Widzisz?
Ty, ty pamiętasz, jak dziadek...
Jaka zakłamana baba.
No zakłamałem. Pamiętasz, jak dziadek Heronin odpisywać majątek miał? I bimberko przyniósł, i w zawineczku machorki. Taka miła, choćby do dupy przybuł.
No.
A te, żeby choć odpisać tę ziemię pod lasem. A widzisz, co teraz?
A? Michał, nie gadaj, toż to twoja ciotka. Tak nie wypada. Jeszcze ta scheda ta by im bokiem nie wyszła. Marcin ten jej to jak to Marcin, ale ta jego Kaśka, ten, to ona tam mordę drze na pewno. I ona się na pewno nie zgodzi. Musimy się, Michał, pomyśleć, jakoś i same zaradzić. Nie wypada się kłócić. Bliska rodzina, mieszkamy po sąsiedzku. Co ludzie we wsi powiedzą, że my się o pięć morgi kłócimy. Musimy coś pomyśleć i same zaradzić.
Ty wiesz co?
No.
Ja tak sobie pomyślał.
A coś ty pomyślał? Aby tylko co mądrego.
Hmm, ja wiem, czy to mądre, czy to durne, ale wymyślił.
No to mów no.
Mamo, a które to by pokolenie było ten, ten Amerykanin, ten Ignac i nasza Sabinka?
A.
Czekaj no, niech no ja pomyślę.
No, no, no.
No, no, no. Marcin, ja i Oleśka to będzie pierwsze pokolenie.
No tak.
U mnie Michał i Mańka, a u Oleśki Stefan, a Marcin ma jednego syna Janka. To będzie drugie pokolenie.
Drugie.
A ten Amerykanin, co ma tu przyjechać, i
Ignaś, Ignaś.
Ignac.
Sabinka, Ignaś, Ignaś, to, to już będzie trzecie pokolenie.
O, to i dobrze.
No.
I trzeba ich pożenić.
O, byłoby najlepsze wyjście.
Najlepsze wyjście trzeba było ich...
I on dolarów przywiezie i będą nasze.
Najlepiej by było ich pożenić. Toż on gdzieś tak by miał koło trzydziestki, nie?
Michał, on nie ma trzydziestu lat jeszcze, on młodszy, na pewno młodszy. A ty pamiętasz, jak to przyszedł list z Ameryki, jak on się urodził?
A, co to babka do kościoła szła, z płatki spadła.
No.
A my na drugi dzień jak durnowate sandałów szukali po kanale, co sąsiad mój, że bosakiem ryby łowił.
No wtedy było.
Tak, to nie ma faktycznie, tak.
Ale czy ona jego będzie chciała? Może on jaki nie bardzo?
Toż kiedyś jak przysłał wujek fotografię całej rodziny, to taki ładny chłopak stał koło niego. No nie był jeszcze taki bardzo duży. A czego on ma być nie bardzo? Zobacz, mój Michał niczego, z ciebie kobieta też niczego. Tylko coś, jak ty wybierała, przebierała, przebierała i staropanną zostałaś.
A naszej Sabince co to brakuje? Ma wszystko co z przodu, co trzeba i z tyłu to co trzeba.
No. A pisał wujek, żeby jego dobrze ożenić.
A no właśnie. No.
No, no to z kim jego ożenić?
Jak Julka już wyszła za mąż. To było, było najlepsze wyjście. Trzeba ich jednak pożenić. Tak?
No, najlepsze byłoby wyjście, żeby go żenić.
Trzeba się żenić.
No słuchaj no Sabinko, bo to te kwiatki, to posłuchaj, co ci powiem.
No i słucham, słucham.
No wujek Marcin pisał z Ameryki, że Ignaś do nas przyjeżdża i my tak sobie pomyśleli, żeby ciebie ożenić z tym Ignasiem. To by było najlepsze wyjście. I majątek by się został w kupie, i tobie co by zostało.
Mnie za mąż wydać chcecie, toż ja niego nie znam.
Oj, toż nie znasz, nie znasz. Toż jak on przyjedzie, to ty jego poznasz. Toż on jeszcze nie przyjechał, a może naprawdę dobry chłopak i tobie się może spodoba.
Ja za niego nie pójdę, jeszcze za młoda.
A jakaż ty młoda, toż tobie w styczniu osiemnaście lat już minęło, a ja to szesnaście miała, jak wyszła za mąż.
No tu warta tak jak ty, jak co postanowi, tak musi być.
Ja za niego nie pójdę, może on jaki garbaty czy kosooki?
A czemuż to garbaty czy kosooki? Toż w naszej rodzinie to takich nie było. A on to jakby nasza rodzina daleka. Oj, idź, Sabinko, idź, bo wujek Stefan ziemi nie odda.
Idź, idź, to ziemia będzie w kupie.
Nie pójdę!
Ojej, nie kłóć się z ojcem, toż tak nie wypada.
Nie pójdę, nie chcę!
O czort kostrubaty, tak my powiedzieli, tak musi być.
Oj, poczekajcie, no, może ona jeszcze się namyśli, toż on jeszcze nie przyjechał, a jak on przyjedzie, to zobaczymy, a może oni się jej spodobają sobie. Poczekajmy no jeszcze.
Taka uparta identycznie jak ty, jak coś postanowi, to tak musi być.
Tobie to też niczego nie brak, oj, niczego.
Tak, tak.
Oj, Sabinko, dziecko, toż nie płacz, toż, toż nie płacz. Toż jak on przyjedzie, a będzie jakiś nie taki, to my ciebie na siłę za niego nie oddamy. A czort z tym majątkiem i z tymi dolarami, nie płacz. O ludzie, nie wytrzymam, nie wytrzymam. Oj.
No już.
O! O!
Ja to jeszcze raz do was przyszła, a u was tak w chacie głośno.
O.
Co się stało? Ja wam gościa prowadzę i nie wiem, czy mam wchodzić, czy nie wchodzić.
Ludzie żyją, to i głośno gadają.
Czy co się stało?
Oj, nic, nic. A kogoż tam prowadzicie?
A no ja wyszła na dwór i tak widzę, że przez wieś idzie taki wysoki pan w kapeluszu z taką dużą walizką i tak się rozgląda. Pytam jego, kogo pan szuka? On przedstawił się, że nazywa się Ignac Strzymowski, że przyjechał do wujka Franka Arseniuka. Przyjechał aż z Ameryki i pierwszy raz jest, nie wie gdzie mieszka. A z Białej przyszedł od pociągu na pieszo i tak się zmęczył.
No to niech zachodzi.
To ja mówię, że pana przeprowadzę.
Niech zachodzi. O.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
A dzień dobry, dzień dobry.
Nazywam się Ignacy Strzymowski, przyjechałem z Ameryka do wuja Franka.
No.
Ale podobny do mojego brata Marcina, jak kropla wody.
A, oto twoja wnuczka, moja żona, ciotka twoja.
Mamo, toż to jego wnuk, to i podobny. Ależ ty wyrósł, Ignaś, jak wujek przysłał fotografię, to był taki mały, a teraz prawdziwy mężczyzna.
Sabinka, przywitaj się no z
O.
A musim?
Ignacym.
Sabinka, zaprowadź Ignasia do pokoju, zaprowadź, niech się rozbierze. Zaprowadź do pokoju. Co oni w tej Ameryce jedzą? Żeby ten list przyszedł wcześniej, to by tę kurę zarąbała, co kuleje. I makaronu nagotowała, i rosołu, i daliby jemu jeść. A teraz to nie wiem, co ja jemu dam.
Ty durna babo, kiełbasa na drążku wisi, ogórki są kwaszone w beczce. Krajaj no!
A on będzie jadł?
Uj, a jakie mamy inne wyjście?
No toż takie sobie kurowatki dla siebie zostali.
No.
Nie wiem, czy dostaliście list od dziadka. Mówił, że pisać, mówił, że jemu się należyć scheda od was. A ja chcieć tutaj zbudować dom, tutaj się ożenić i tutaj zamieszkać.
A no pisał, pisał. O, jeszcze leży list.
Dopiero przy.
Dzisiaj tylko listonosz przyniósł nam. Ale widzisz, jak u nas poczty chodzą. Ale to dużo gadać, co schedo. A dziadek tu pewnie już Dawno napisał.
Siadaj no, Ignacy.
Zachodź, zachodź, siadaj, siadaj.
My przyjmiemy ciebie pod swój dach jak swojego.
Słuchaj no, Ignasiu, ale to schedo to było tak, jak twój dziadek wyjeżdżał to do Ameryki, to nasz dziadek pra, Hieronim sprzedał kobyłę ze źrebakiem, krowę cielne i oddał na wyjazd jemu wszystkie odłożone pieniądze, co miał. A ten majątek, co został tutaj, to podzielił na nasze mamy i na ciotki Oleśkie. Było tego trzydzieści morgów. I teraz trzeba tak, od nas wziąć pięć morgów i od ciotki Oleśki pięć morgów, żeby było dziesięć i dać tobie, żeby było wszystkim po równemu. A ciotka Oleśka nie chce oddać, skacze hubki. Mówi, że ty do nas przyjechał, to to nasze zmartwienie.
I wiesz, my tak sobie umyśleli, jakby to sobie, tobie nasza Sabinka się spodobała, to by było najlepsze wyjście.
A to nie za bliska rodzina?
Ej, tam bliska rodzina, bliska rodzina, toż to trzecie pokolenie. A jak napiszę do biskupa, od biskup zezwolenie na ślub da.
A podoba się tobie nasza Sabinka?
Bardzo się podoba.
Sabinko, a tobie podoba się Ignaś?
No podoba się.
Matka, dawaj no ty wódki. Będziemy robić drugie wesele.
No, będziemy robić drugie wesele.